11 listopada. Corocznie
Witaj maju, maju przeto, świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj.
Bieg Ślubny 1 maj, Konstytucji w pierwszym roku 2011 konstytucyjnego rusza o godzinie 10:30, mniej więcej pół godziny wszystkie przedbiegi.
Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Niebo braci naszych cisną, niebo z lęku króla spała, a ten trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała.
Będziemy można wszystkie odbierać na pewno. Więc
Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki kraj.
zobaczymy jeszcze jednego, a potem kolejny także dystans 5-kilometrów.
Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki kraj.
Będziemy możliwe są publiczności zawodników także kończy się 5 km.
I w dniu 3 maja, który wolność nam zwiastujesz, pierzchła już cię wieczność kraja, Polsko dzisiaj triumfujesz.
Start na słońcu rozgrzać tutaj do ulicy Pielgrzymskiego.
Witaj maj, piękny u Polaków płonie raj.
Informacja o godzinie mniej więcej o 10:20, czyli za jakieś 10 minut pływania.
Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj.
I
Wrogów puszczę wyrok boski, zmiótł z powierzchni polskich ładów, znikła bolesł, znikły troski, nie ma w Polsce obcych panów. Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj.
3,
Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj.
Kaska zaraz bardzo.
Tęcza Polak sercom wokół, smutny powrót dla lewicy, i 3 maja w roku wspominał lubą rocznicę.
Będziemy zapraszać
Wzdychał ciągle, Boże daj, by zabłysnął trzeci maj. Wzdychał ciągle, Boże daj, by zabłysnął trzeci maj.
Ja jestem Zosia i mam 9 lat, a to jest Ania i ma
6 lat.
Chociaż tyle w świecie gwiazd, więcej niż planety gwiazd,
Bieg bardzo nam się podobał. Był fajnie, fajnie się biegało i w ogóle.
najpiękniej płynie czas, najbliższa sercu jest Warszawa. Nikt już nie odejdzie stąd, drogi jest nam każdy kąt, dzieło naszych serc i rąk, nasza duma, nasza sława.
Dawny dzień, z gruzu śri do gwiazd podnieśli, tu przepływa dzień za dniem, niby nuta naszej pieśni. Śmieje się Warszawa znów, najserdeczniej, najweselej. Rozumiemy się bez słów, jak przyjaciel.
Przy takiej fajnej pogodzie było fajnie biegać.
Gdzie jest taki drugi wiatr? Gdzie jest taki młody świat? Gdzie od tylu, tylu lat jest naszym serc gorącym przystań? Nie nad brzegiem obcych mórz, tylko tutaj, tu i już. Gdzie w pogodę wieczny burz, brzeg warszawski pieśni Wisła. Wisła mija fala brzeg piaszczysty, nawet na podwodny mur starej Wisły, naszej Wisły. Tu opada słońce.
No, dostałyśmy medale i dyplomy. Razem 4 minuty i 44 sekundy.
Gdzie spokojną patrzy wodę. Witaj maju, maju przeto, świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, piękny maj, u Polaków młody raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków młody raj. Wierzą braci naszych cisną, niebo w ręku króla spała, a w tym sercu maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, piękny maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj maj, piękny maj, wiwat wielki Kołłątaj. Dzisiaj jutrze 3 maja, który wolność nam zwiastuje, jeszcze już nie wieści kraja. Polsko dzisiaj triumfujesz. Witaj maj, piękny maj, u Polaków młody raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków młody raj. Gromów puszczę wyrok boski, zwiódł Znikła wojna, znikły troski, nie ma w Polsce obcych panów. Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Ten czas Polak ze łzą w oku, smutkiem pogląd, blade lice i 3 maja w roku wspominał lubą rocznicę. Wzdychał ciągle, Boże daj, by zabłysnął trzeci maj. Wzdychał ciągle, Boże daj, by zabłysnął.
Wziąłem udział ze względu na to, że chciałem uczcić okazję, która przyświeca temu biegu, czyli Konstytucji 3 maja. Oprócz tego uważam, że to jest fajny bieg tutaj. Niewiele biegów jest rozgrywanych na 5 km, więc jest to jakieś urozmaicenie. A do tego renoma biegu jest bardzo dobra, więc dlatego wybrałem ten bieg.
Która w całej Polsce słynie. Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Mierzą braci naszych cisną, niebo
Trochę rywalizacja sportowa jest, ale tutaj dzisiaj przyświecała inna idea, trzeba było uczcić tutaj konstytucję i z tego względu staraliśmy się nie męczyć bardziej sportowo, tylko tak psychicznie, mentalnie. Żeby Trasa zdecydowanie jest tutaj wymagająca, troszkę podbiegów, zbiegów, także do tego doszła jeszcze bardzo ciepła pogoda i to wszystko złożyło się na to, że trzeba było troszkę się pomęczyć na trasie.
A trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj maj.
Na pewno dzisiaj idea biegu, czyli uczczenie święta Konstytucji, jakby przebiegała nam przez myśl, przez cały bieg, dlatego uczestniczyliśmy tutaj w tym biegu.
I walką o zwycięstwo, razem ręce w górę, wspólnie dwóch zwycięzców, tego jeszcze nie było. Proszę Państwa, patronat honorowy nad biegiem Konstytucji objęła pani Hanna Gronkiewicz-Waltz, prezydent miasta stołecznego Warszawy.
I wielkie brawa, zwycięzcy ex aequo 22. Biegu Konstytucji.
Na pewno im więcej ludzi, tym fajniejsza atmosfera i lepiej się człowiek czuje.
I mamy pierwszą wśród pań, proszę Państwa.
No i teraz z każdą minutą, z każdą sekundą, z każdym metrem na trasie biegu Konstytucji będziemy obserwować coraz więcej zawodników.
Hip, hip! Olga Ochal, Marta Szenk, Renata Kalińska. Tak wygląda czołowa trójka 22 biegu Konstytucji. Wielkie brawa, proszę Państwa.
Dziękujemy ślicznie. Olga Ochal, Marta Szenk, Renata Kalińska. Dziękujemy pięknie.
22. edycja Biegu Konstytucji za nami. Przyznaję, że jestem pod wrażeniem, bo naprawdę jako organizator uważam, że wszystko nam sprzyjało. Wspaniała pogoda, sprzedaliśmy wszystkie pakiety startowe, mnóstwo uśmiechniętych twarzy, zadowolonych ludzi. Sporo osób gratulowało, kiedy przechodziłem przez grupę zawodników, która już była za metą.
Teraz do końca. Czwarte, piąte i szóste miejsce. Sześciu zawodników złamało barierę 16 minut.
Następną edycję będziemy przygotowywali równie pieczołowicie jak tą. Mam nadzieję, że w przyszłym roku pobiegnie nas więcej. Zresztą z roku na rok zwiększa się liczba uczestników i to nas bardzo mocno dopinguje do tego, ażeby te biegi przygotowywać jak najlepiej. Dziękuję także naszemu głównemu sponsorowi, bankowi PKO BP, który bardzo intensywnie nas wspomaga w organizacji tego biegu.
Ale jest drużyna PKO Banku Polskiego, proszę Państwa. Wielkie brawa. Za chwilę nagrody dla drużyny PKO Banku Polskiego.
Euro 2012 już wkrótce. No i tutaj Sławek, czyli maskotka Euro 2012. Piłką. Oby tak wybrańcy Franciszka Smudy dobrze radzili sobie. Zawodnicy kończą dystans 5 km. Trasa posiada atest Polskiego Związku Lekkiej Atletyki. Jak zapewniał Marcin Kuriata z Warszawskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, mówił, że trasa szybka, zatem na pewno sporo zawodników i zawodniczek pobije swoje rekordy życiowe.
22. bieg Konstytucji 3 maja to już historia, właśnie się zakończył. Był to bieg rekordowy pod względem frekwencji. Był to bieg historyczny, dlatego że po raz pierwszy odbył się bieg dzieci, 250 dzieciaków wystartowało. Myślę, że bardzo zadowolonych. Był to bieg bardzo piękny i malowniczy ze względu na to, jaką pogodę mieliśmy i całe szczęście. Dziękujemy wszystkim uczestnikom, którzy ukończyli bieg. Dziękujemy partnerom i sponsorom, bo to dzięki nim między innymi ten bieg doszedł do skutku. Mam nadzieję, że wszyscy dobrze się bawili i będą wspominać dobrze bieg. Oczywiście zapraszamy na kolejne biegi z triady biegowej w tym roku. Już 28 lipca bieg Powstania Warszawskiego i 11 listopada bieg Niepodległości. Zapraszam.
Wyrok boski zmiótł zwierzchnik polskich panów, znikła boleść, znikły troski, nie ma w Polsce obcych panów.
Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Ten czas Polak ze łzą w oku, smutnie powrót blade lice, i 3 maja w roku wspominał lubą rocznicę. Wzdychał ciągle, Boże daj, by zabłysnął trzeci maj.
Bardzo serdecznie.
Wzdychał ciągle, Boże daj, by zabłysnął trzeci maj.
Ciągle wypycha, aby złamać barierę 21 minut. No jeszcze widzą Państwo, jak podkręcają tempo na ostatnich metrach.
Witaj maju, maju trzęto, świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Wierzą braci naszych cisną, niebo z lęku króla słała, a ten trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj dniu 3 maja, który wolność nam zwiastujesz, pierzchła już cię wierzchu zgraja, Polsko dzisiaj triumfujesz. Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj.
Chwilę zawodników. Hip, hip! Hip, hip! Dobrze, nie biegały wspólnie, nie trzymały się za rączki, a...
Piotr puszczę wyrok boski, zmiótł z powierzchni polskich panów,
Dziękujemy bardzo, proszę Państwa.
Spotkaniu.
znikła wolność, znikły troski, nie ma w Polsce obcych panów.
Proszę Państwa, jeszcze jedno ogłoszenie. Znaleziono klucze.
Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków płonie raj. W ten czas Polak ze łzą w oku, smutnie powrót blade lice, i 3 maja w roku wspominał lubą rocznicę. Wzdychał ciągle, Boże daj, by zabłysnął trzeci maj.
I zapraszam wszystkich w przyszłym roku na kolejną edycję Biegu Konstytucji. Do zobaczenia.
Wzdychał ciągle, Boże daj, by zabłysnął trzeci maj.